Kurna, gdzie ja jestem? O Boże. Gdzie ja jestem? O Boże. Co, gdzie? Co, gdzie? Kim ty jesteś?
Jestem Naimad. Odbudowałem tę planetę po tym, jak została ona zniszczona przez wielki meteoryt. A ty kim jesteś?
Jestem wiki.pl i zabezpieczyłem się przed zagładą siebie samego.
A, czyli przed meteorytem zapewne.
Dobra. Tak, o fuck. Dobra, trudno, i tak, i tak to nie jest ważne. To jest nieważne już, dobra. Chodź może zebrać drewno. O, świnki, fajnie.
No, trzeba w końcu jakoś przeżyć.
O, fajnie. No. Dobra. A ktoś ci pomagał?
Nie, zostałem tylko sam. Niestety.
Martw się.
Wszyscy zginęli, ale właśnie teraz ciebie odkryłem, że ty jednak nie zginąłeś i żyjesz.
No. Dobra, zaczekaj.
Zabiłem świnię, będziemy mieli trochę mięsa. Chcesz jedno mięso?
No tak.
Masz, rzuciłem.
Dzięki. Ech. No dobra, okej.
To zetnijmy drewno.
No właśnie.
Musimy sobie jakiś domek zrobić.
Właśnie ja już ścięłem trochę. O Boże, jakie lagi.
A.
<laughs>
No.
O lololo.
Domek trzeba jakiś zrobić.
No. Max FPS. Zaraz. A, Smart Thing. Jakość grafiki szybka, quality.
Jakie najbardziej lubisz drewno?
Sky.
Bo ja najbardziej lubię brzozowe.
Off.
<laughs> A ty?
Aha, fajnie. Cieszę się.
A ty jakie drewno najbardziej lubisz?
Kolorowe.
Czyli brzozowe. Też.
Tak.
Ja pierwszy.
Zrobię stół, w którym będziemy mogli pracować. O, już zrobiłaś.
No.
No to dobrze.
Boże.
Zostajemy tutaj i stworzymy sobie dom jakiś.
No może i stworzymy. Boże. O Boże, aj.
To gdzie budujemy? Może na tej górce?
Kurczak, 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 o.
Hmm?
O mój Boże, a gdzie właściwie możemy iść? Może tam pójdziemy.
Tam? Okej. No to za mną.
A z tymi blokami żelaza... Nie wiem, może coś z tego zrobimy, ale...
Nie.
Zostawimy lepiej.
Zostawmy to lepiej w spokoju.
Lololololo.
Tam widać jakieś jezioro i góry.
Tak, bez cheatów lepiej. Dobra, za chwilę.
Tutaj trzcina.
No dobra, dobra. Zaraz. Tam coś jest. Oj, lol.
Tam jest kraina zimy.
Nie, nie idziemy w zimę.
<laughs> Okej.
Dobra, o. Węgiel, fajnie.
Robi się ciemno. Widzę cię.
O, kurna, węgiel.
Robi się ciemno. Musimy jakiś domek sobie zrobić.
Węgiel.
O nie.
Dobra, zaraz klitkę zrobimy. Klitkę zrobimy.
Dobra, to ja mam kilka desek. Zrobię domek. Ale najpierw zabiję tego pająka.
No.
Dobrze. To ja tutaj zbuduję na razie jakiś mały domek. O, tutaj.
No fajnie, fajnie.
Na noc.
Oczywiście dla widzów bez pożegnania, bez przywitania. <laughs> Znaczy przywitanie będzie w następnym odcinku. O lol, lol. Dobra. No ja cię proszę.
Dobra, zrobię na razie mały domek.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
Brawo.
Tutaj jest wejście.
Brawo, brawo, brawo. Klask, klask, klask.
W ogóle zaraz, może. Poczekaj, może dźwięki.
Kamień zbierz.
Lol, dźwięki. O, 50.
Kamienia zbierz. O ja.
49, dobra. Zaraz, ja nie wiem, mam nadzieję, że wiesz, że mnie głośniej słychać tak samo jak ciebie. O, 21, dobra, kobla. Ty, a w ogóle gdzie jest crafting table?
Dobra, trochę. No to jest wejście do naszego domku. Możesz pochodnią oświetlić.
No dobra, okej.
Fajny domek?
No bardzo fajny.
<laughs>
Lol. Mine, węgiel, mine, mine.
Okej. Daj trochę kobla.
Mine. Mine. No dobra, już, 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 już.
<laughs> No nie bij mnie. Okej, dzięki. A gdzie masz crafting table?
No właśnie, a chyba nie wbrałem. Znaczy nie wziąłem.
Dobra, to zrobię.
Zaraz, zaczekaj, nie rób, nie rób, nie rób.
Dobra.
A dobra, rób.
Achievement get, rzemieślnictwo.
O lol, o, szkielety.
No to się chowaj do domu. Czekaj, zrobię drzwi.
Ja zrobiłem drzwi.
Serio?
No.
Okay. Serio? Zrobię takie professional.
Professional. <laughs> Dobra. W ogóle bez sensu, że ten film.
<laughs> Ej, są drzwi.
No. Jakie jednoczęściowe.
<laughs> Fajne. No zobacz.
No.
<laughs>
O, tak ma być.
No fajne.
<laughs> No.
Dobra. Naprawię. No, <laughs> nie psuj.
To ty nie psuj. Nie gryfur. Nie gryfiu. Nie gryf.
Ja chcę naprawić drzwi, bo źle postawiłem, no.
Fajnie.
O, jest dobrze.
A zaczekajcie.
Zapraszam do domku. Na parapetówkę.
A, zaczekaj, ja zrobię coś innego. Świnka Sparta. Świnka.
Dobrze, to gdzie idziemy?
A.
Pokopię ten węgiel. Węgiel.
Dobra. Ja siedzę cicho. Zaraz, ja ile mam
Creeper, taki zielony.
zielonkawy?
No, zielony creeper.
A, podejdę do niego.
Jeszcze trochę węgla.
Are you fucking kidding me? Hello?
Dobra. No, a ty co się przyczepiłeś? No, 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 no.
Dobra.
Dobra, dobra.
Chodź do domku.
Mhm. Dobra, może już, nie wiem, trochę wystarczy, czy nie wystarczy. Nie, dobra, jeszcze trochę nagramy. O Boże.
To nie wiem, co będziemy robić ogólnie w przyszłości.
Zbudujemy znowu miasto i rozwalimy cały świat.
No, odbudujemy miasto, które zostało zniszczone przez meteoryt. Zetnę trochę drzew. O nie! Zaraz mnie zabije szkielet. A, <laughs> jedno serduszko.
O lol.
Uciekamy.
Pomóc ci?
A, jestem w domku.
Dobra, gdzie jesteś?
A ty gdzie jesteś? O, też w domku. Zrobię piecyk i upiekę to mięso nasze. Nie bij mnie, no.
<laughs>
No serio.
Ale masz itemy?
Mam.
No dobra, okej. Chciałem tylko to sprawdzić. No dobra, fajnie.
Dobrze. Dobrze, to się do ciebie tepnę.
No dobra, albo zaraz. Ja ciebie tepnąć, czy...
Hej.
No dobra, no to ty
No się już do ciebie tepłem, no. Tepnąłem.
tepnąłeś się, o Boże.
Lagi duże są.
Lagi, g. Innym razem to robimy na twoim serwerze. Na
No.
twoim serwerze, bo robimy survival. Z tą mapą, bo to wiesz. Zaraz trochę troszeczkę... Oj, lag. Lag.
Mam mięso.
Zamrożona świnka. Dobra. Tutaj, o, świnka lata, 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 lata. Ej, ja nie mogę... Lol.
Trzy pieczone schaby. Dwa.
Świnka zamrożona. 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 Patrzcie. Jestem pół świnią, pół człowiekiem.
Wiesz, że ty nie masz ust?
Mam pod bluzą. A moja wyobraźnia.
Czekaj, zobaczę. Nie, nie widzę. Jestem w tobie i nie widzę twoich ust. W ogóle. Ale ty masz pustą głowę.
Ty w ogóle gdzie jesteś? Zaraz zaczekaj.
W tobie. Nie, ja jestem w domku.
Rozłącz. Tryb wieloosobowy. Mine server. Mine, dobra. Aha.
No, hej.
Zlagowało trochę mnie.
<laughs> Nie.
No.
Nie.
Nie?
<laughs> Dlaczego?
<laughs> No, to jest bardzo dziwne pytanie. Ui. Dobra, może pożegnamy się z widzami już.
No.
Dobra, to gdzie jesteś? Dobra, trudno, jesteś Steve'em, ale dobra, okej.
Tobie.
F1. F1, tak. F5, to chodź tutaj.
A nie F5? No, na F5.
No, choć i tak, i tak nie nagrywasz, to wiesz. No dobra, to moi drodzy, o, fajnie.
To
Dobra, żeby to bardzo dziwnie nie wyglądało. F1. No, gdzie ty, co ty robisz? No. Chociaż jestem na F5, to wiem, jak przyłożyć.
No nie. <laughs> Ja też. <laughs>
Dobra, uspokój się. Ej! Ej, już.
Okej, stop. <laughs>
No. No ale już spokój, dobra. To z wami się żegnamy. No.
No, był ze mną wiki.pl.
Tak, był ze mną Naimad i no, narka. W następnym odcinku.